Cześć! Chciałbym pokazać instalację, którą wykonałem w domku jednorodzinnym z poddaszem użytkowym. Akurat robię próbę. Napompowane 4 atmosfery, żeby sprawdzić szczelność instalacji wodnej. Tutaj mamy rury przeprowadzone. Wodne i centralne w PEX-ie 25. Tutaj nitka instalacji. Będzie umywaleczka w małej łazience. Stelaż, oczywiście Jomo. I w takim nietypowym miejscu jest pion, bo jest tak jakby w salonie. O, proszę zobaczyć. I wszystko tutaj mamy przeprowadzone. Wodę, ciepłą, zimną cyrkulację. Mam przeprowadzone centralne kanalizacje już na poddasze. Tutaj kuchnia. Cyrkulacja poprowadzona do samej kuchni. Cyrkulację podzieliłem między górą i dołem, czyli dwie rurki idą do kotłowni, żeby można było to wyregulować. Jeszcze pokażę, jak to wygląda na górze. O. I tu mamy jeszcze łazieneczkę. Proszę zobaczyć. Stelaż, umywalka, pralka z wyjściem na suszarkę i kabina prysznicowa. Niestety 1/5 tylko jest. Jest dużo rury w poziomie, ale wszystko jest ze spadami, więc nigdy się to nie zatka. Będzie to raczej wszystko zawsze schodzić. Odpowietrzenie kanalizacji też tutaj mamy wyprowadzone. <clears throat> Tak to wygląda, jeśli chodzi o instalację wodną. Także teraz trzeba rozłożyć steropian. No i zająć się układaniem ogrzewania podłogowego. Tu już są poprowadzone rury do rozdzielacza. Skrzynka rozdzielaczowa jest wkuta w ścianę, także nie będzie tutaj przeszkadzać. O, będzie po prostu klapa zamykana. I tutaj mamy też fajną skrzynkę, bo mamy już miejsce na sterowanie obiegami grzewczymi. Na przyszłość, jakby klient chciał sobie dołożyć obiegi, znaczy sterowanie obiegami. Każdy pokój osobno dogrzewany, jest to fajna sprawa, bo wtedy jeśli uruchomimy sobie samą łazienkę, to kocioł się załączy tam gazowy i zagrzeje nam tylko i wyłącznie łazienkę. Albo inny dany pokój, jaki tam sobie wybierzemy. <clears throat> Także tak to jest zrobione.
Pokażę potem na następnym filmie, jak jest wykonana instalacja ogrzewania podłogowego. Także tyle. Pozdrawiam i zapraszam do obejrzenia innych moich filmów na kanale. Pozdrawiam, hej, cześć.